Okej, let's do that.
Cześć i czołem, sorry, że dzisiaj tak we dwójkę, ale niestety jestem bez komputera, więc kolejnego snapshota przedstawię z moim znajomym, GreenBlind, znany też pod nickiem Kosior, jego kanał Dalto TV.
Aloha.
Macie link w opisie. Okej, więc kolejny tydzień, kolejny snapshot. Tym razem mamy wersję 12w01. Jak widzimy, jest już oznakowana nowym numerem roku 2012 i pierwszy tydzień. Pierwsze rzeczy, jakie możecie zauważyć i z których raczej nie skorzystacie, to są nowe tłumaczenia.
Chociaż nie wiadomo.
Które to możecie sobie sprawdzić. Jakoś nie porównywaliśmy dogłębnie, które tłumaczenia doszły, a które już były. Idąc dalej, rzecz, która bardzo się przyda tym, którzy swoje życie w Minecrafcie opierają na budowaniu, czyli tworzenie płaskich światów. Znane także jako Flatland, Flatgrass. Możecie je znaleźć w ustawieniach generacji świata. No i to tyle, jeśli chodzi o wstęp, jeśli chodzi o rzeczy, które możecie znaleźć w menu. Teraz przejdziemy do tej części bardziej interesującej, czyli części, którą możecie znaleźć w grze.
Czyli po prostu to, co w grze się zmieniło w trakcie zagrywki.
Zapraszam naszego kochanego kosiorka na serwer. Nioch, nioch. Okej, więc z rzeczy tych pierwszych to na pewno jeżeli wejdziecie w Creative Mode i zobaczycie sobie listę jajek, to możecie zauważyć, że kolorki się nieco zmieniły. I zmieniły się na plus, gdyż tym razem nie musimy już zgadywać, pod jakim kolorem jest jaki potwór. Każde jajo ma kolor odpowiadający potworowi, jaki spawnują. Na przykład creeperowe jajo ma zielone wnętrze i ciemnozielone plamki, szkielet ma szare wnętrze i czarne plamki. No i tak ze wszystkimi. Zrób dzień. Nie lubię nocy.
Nie!
Weź. Co ty pisałeś? Dobra. Z kolejnych rzeczy, które mogliście zresztą zauważyć na naszym portalu, to fakt, że drabinki mają poprawione trochę hitbox. Weź nie podpalaj. Zostaw, on jest słodki. Jeżeli nakierujecie na drabinkę, to zauważycie, że ona teraz zajmuje tylko taki kawałek, nie zajmują całego klocka. Więc działają teraz tak samo jak tabliczki. Jednak jest taki mały bug, jeżeli nakierujecie na miejsce pomiędzy dwoma drabinkami, to tak jakby będą obydwie zaznaczone. Ale
Czarne hitboxy się pojawiają obydwa. Mrygają, tak jakby jeden na drugi wskakiwał, jak na przykład walnie się w środek punktu, rozwali się jak jakaś drabinka jedna z nich. Czasami może to prawa, czasami lewa, o tak jak tutaj właśnie.
no, takie trochę dziwne. Dobra, no to idziemy dalej. To taki trochę bardziej kosmetyczny.
Zauważyliśmy z kolegą tutaj, nie wiem, czy to jest wina nowego snapshota, ale zauważyliśmy, że nowy snapshot pozwala potworom na wspinanie się po drabinkach.
Tylko akurat duży slim tego nie potrafi, jest średnia wielkość potrzebna mi co najmniej.
O, duży slimie. Giń! Dobra, jest. I zobaczcie, jeżeli pójdę sobie na górę, slimy się wspinają.
Widzicie, jak widać wspinają się, tak samo creeper, zombie. Akurat creeper ma największe z tym problemem, ponieważ lubi w kąty wchodzić, ale daje radę.
No nie, w dzień tego nie.
Znaczy teraz w dzień to zombie niestety nie da rady.
Chociaż?
Znaczy nie, on zresetuje mu się agro.
Nie, bo on się pali. On nie. On powiedział, że on nie. On poczeka, aż się spali, się zabije. Dobra. Z rzeczy, które ucieszą tych, którzy tak wkurzali się na różnorodność ulepszeń. Stół do enchantowania nie będzie już pokazywał tyle, jak będziemy go otwierać i zamykać, nie będzie tyle razy zmieniał swoich opcji. Więc troszkę mniejsza losowość, ale dzięki temu będzie łatwiej uzyskać efekt taki, jaki chcemy. Kolejna rzecz to Brewing Stand, który od teraz będzie wyważał wszystko w ciągu 20 sekund, więc kolejny plus, oszczędzamy czas. Fajnie, fajnie.
Zademonstruję to w tam takim niby małym domku, ewentualnie. Powiedzmy, że użyję do tego oko pająka i jakiś tam buteleczek muszę napełnić tylko i wodą.
Czekaj, pająk.
A to muszę mieć kociołek, zapomniałem.
No jest kociołek.
No nie, tam tylko wodę postawiłem.
A nie, kociołek nie.
Kociołek, kociołek, kociołek.
No dobra, już.
Trollololol, kociołek, where are you? To może przez ten czas zajmiemy się czymś innym, Rabuś mów. Ja poszukam kociołka.
Kociołek, kolego, masz... Gdzie jest kociołek? Kociołek masz koło Eye of the Ender. Koło Brewing Standa, wiesz? Nad płytami. Znalazłeś?
Nope.
Kurde mać.
To postaw po prostu.
Już. Hopsa, masz. Łap. Dobra.
Narzucę mi go w creative mode, to ma sens.
No dobra. Póki on będzie ustawiał swoje zabawki, to powiemy jeszcze tyle, że to, czego nie zobaczycie na płaskiej mapie, to też rzeczy, o które zabiegali gracze, czyli większe zróżnicowanie. Będziemy mogli zobaczyć góry w lasach, na pustyniach, w końcu plaże, o których psioczyła społeczność Reddita. No i fajnie, bo tak troszkę do dupy to wyglądało bez plaż. No i przejścia między biomami będą takie trochę bardziej delikatne niż dotychczas. Chodzi głównie o kolor trawy. No i to tyle, jeśli chodzi o nowości. Jeszcze pokażemy Pokażemy wyważanie potionów i to wszystko będzie na dziś.
Myk, buteleczka z wodą, oko pająka.
Myk, myk. I jazda.
No i leci 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
No dobra, odpuść sobie.
Za szybko liczę tak by the way, ale to tam.
Uwierzą nam na słowo, dobra, dobra. Weź, bo jeszcze się dowiedzą, że kłamiemy.
Butelka z wodą! To tłumaczenie polskie. Przyziemna mikstura, brak efektów.
Przy okazji wspomnijmy, że polskie tłumaczenie zostało zrobione przez polską Wikipedię, za co serdecznie dziękujemy. No i to tyle, więc na dzisiaj...
Czcionka też jest trochę zróżnicowana.
Ale to już było w poprzednim snapshocie. Weź się obudź!
Nie pasuje ta czcionka zbyt.
No nie, no ale w polskim znaku by to nie dodali.
Nie wiem, czy to telefon, ale zabije.
Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że nasz filmik troszkę wam pokazał, na czym polega nowy snapshot. Na pewno przyda wam się możliwość budowania na płaskiej. Co ty robisz? No weź syf tu robisz, ja tu chciałem pobudować. Ej, ej, to nie jest śmieszne. Weź się, chłopie. Ja mam diamentowe... Ej, ej! Weź się! Dobra, to ja tutaj się zajmę się moim kolegą, a was zapraszam na minecraft.pl.
Get him, get him, get him! Kill him!
Dzięki za oglądanie, cześć!
Ja.